Ho, ho, ho! Cześć, urwisy! Przybywam tutaj do was, a konkretnie nadaję do was za pośrednictwem nowych mediów ze studia Klimatyzatornia z kamerą onoffmedia. Chcę wam dać za pośrednictwem tutaj łączy internetowych prezenty. Mam tu wór z prezentami dla was i dlatego dla wszystkich niegrzecznych chłopców, żeby te święta były wybuchowe, rozcieńczalnik ekstrakcyjny, że jak już będziecie się bawić, to na całego ho, ho, ho od świętego Mikołaja. Dla grubasów, którzy piją za dużo piwa i mają brzuch, super nowe trampki marki Sport. Życzę wam, byście dużo w nich biegali. Ho, ho, ho. Oczywiście, oczywiście na święta musi być karpik. Dlaczego? Dlatego do Arturówka przerębelek, wiercimy i żyłeczka od świętego Mikołaja. Proszę bardzo, ho, ho, ho. A jak już wam będzie wszystko jedno i nie będziecie wiedzieli, co ze sobą zrobić, to trochę linki jutowej od świętego ho, ho. Niech się wam darzy, wszystkiego dobrego.